Cześć wszystkim, z tej strony Da Vedos. W dzisiejszym odcinku opowiem o serialu Policjantki i Policjanci. Serial swoją emisję rozpoczął dwudziestego ósmego września dwa tysiące czternastego roku. Obecnie liczy około sześćset sześćdziesiąt jeden bodajże odcinków i dwanaście sezonów. Średnia oglądalność serialu oscyluje w około dwóch milionów widzów. Pełną obsadę serialu postaram się umieścić w opisie filmu standardowo. A teraz pokrótce fabuła. Serial obyczajowo-fabularny o tematyce kryminalnej opowiada nie tylko historię rozwiązywanych spraw policjantów Komendy Miejskiej, ale również opowiada o ich życiu prywatnym. Początkowo komendą dowodził inspektor Wysocki, później po jego morderstwie przejęła dowodzenie inspektor Jaskowska. Jeśli chodzi o grupy patro-, patrolowe, to tutaj te grupy z czasem się zmieniały, powstawały różne modyfikacje tych grup, także no ciężko by było w jednym odcinku to wszystko opowiedzieć. No także to by było tyle. Powiem szczerze, że serial bardzo mi się podoba. Ciekawa fabuła, ciekawe wątki. Mam tutaj nawet swoich faworytów, ale no nie będę ich zdradzał. E, jeśli ktoś oglądał ten film, na pewno znajdą się takie osoby. E, może ktoś jest nawet tutaj fanem tego serialu. Dajcie znać oczywiście w komentarzu. No i co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. E, komentujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Cześć!